Chciałbyś, żeby bateria w Twoim laptopie wytrzymała możliwie jak najdłużej? Oto pięć prostych trików, jak o nią zadbać. Na samym wstępie musimy coś sobie wyjaśnić. Otóż bateria, zarówno taka w laptopie, jak i ta w smartfonie czy tablecie, kiedyś się zużyje. To po prostu jest nieuniknione. Ogniwa, które znajdują się we wnętrzu takiej baterii, po określonej liczbie cykli ładowania zaczynają naturalnie tracić swoje właściwości, co będzie przekładało się na przykład na krótszy czas pracy. Jest jednak kilka sposobów, dzięki którym dłużej utrzymamy naszą baterię w dobrej kondycji. Po pierwsze, unikajmy ekstremalnych temperatur. Zarówno zbyt wysoka, jak i zbyt niska temperatura może mieć negatywny wpływ na baterię. Staraj się więc nie wystawiać urządzenia na bezpośrednie działanie promieni słonecznych, ani też nie pracujmy na mrozie. Nadmierne nagrzewanie się laptopa może być jednak powodowane nie tylko przez promienie słoneczne, ale też na przykład przez zasłonięte lub zablokowane otwory wentylacyjne. Starajmy się więc ich nie zasłaniać, na przykład kiedy trzymamy laptopa na kocu lub innej miękkiej powierzchni. Raz na czas na pewno nie zaszkodzi nam też przedmuchanie tych otworów wentylacyjnych sprężonym powietrzem. Po drugie, unikajmy pełnego rozładowania baterii. Staraj się podłączać laptopa do ładowarki, gdy poziom naładowania spadnie do powiedzmy dwudziestu do trzydziestu procent. Pełne rozładowanie może mocno skracać żywotność takiej baterii. Najoptymalniejszym zakresem dla niej będzie poziom naładowania pomiędzy osiemdziesiąt a dwadzieścia procent. A to prowadzi nas do trzeciego punktu. Nie przesadzajmy z ładowaniem baterii do oporu. Jeżeli tryb pracy sprawia, że non-stop siedzimy przy biurku i nasz laptop jest stale podłączony do ładowania, no to są dwie możliwości. Możemy na przykład raz na czas odłączyć zasilacz i pozwolić baterii pracować, a później podłączyć zasilanie przy około dwudziestu procentach lub ograniczyć ładowanie do około osiemdziesięciu procent za pomocą przeznaczonego do tego programów. Niektóre systemy operacyjne mają taką funkcję wbudowaną. Jeżeli zorientują się, że zazwyczaj działamy z podłączonym zasilaczem, to same ograniczą ładowanie. Po czwarte, zweryfikujmy, jakie aplikacje działają w tle i sprawdźmy, czy na pewno ich potrzebujemy. Może się na przykład okazać, że jakiś czas temu odpaliliśmy program do obróbki graficznej, czy inną aplikację, która pożera zasoby naszego komputera, a co za tym idzie, drenuje naszą baterię. Jeżeli skończyliśmy pracę, to po prostu wyłączmy taki program. To samo tyczy się otwartych w przeglądarce kart. Wiem, jak to jest, sam mam z tym duży problem. Zresztą przy otwartych dziesięciu kartach szybciej niż przy pięćdziesięciu zorientujecie się na przykład, w której gra muzyka. No i po piąte, sprawdź ustawienia jasności ekranu i klawiatury. Być może przy nieco ciemniejszym ekranie będzie Ci się pracowało równie komfortowo, a na pewno będziesz w stanie robić to dłużej na jednym ładowaniu. A jeżeli nie używasz podłączonych do komputera urządzeń, to po prostu je odłącz. Te również lubią okradać nas z cennej energii. A co zrobić, gdy okaże się, że przyszedł już czas na wymianę baterii w laptopie? Wejdź wtedy na naszą stronę, podaj producenta i model laptopa i zamów nową, która może mieć pojemność taką samą lub większą niż ta oryginalna. Sam proces wymiany też nie jest zazwyczaj zbyt skomplikowany, ale jeżeli nie czujesz się na siłach, możesz ze swoim laptopem i nową baterią od Greencella udać się po prostu do serwisu. Daj znać w komentarzu, czy wymieniałeś kiedyś baterię w laptopie, albo czy może przymierzasz się do niej w najbliższym czasie. Za dziś wielkie dzięki, do zobaczenia, cześć!